Dzień dobry, nazywam się Tomek Kopczyński, prowadzę działalność pod szyldem Gruby Tomek Wypasione Łazienki. Chciałbym zaprosić na film, w którym spróbuję zrobić test porównawczy dwóch urządzeń. Przyssawek wibracyjnych do układania płytek. Jedna marki SENDI, druga marki HÖRN, co jako ciekawostka jest praktycznie idealnym klonem najnowszego modelu firmy Vertec. Zapraszam do oglądania. Są to dwie przyssawki wibracyjne do układania płytek. Jedna marki SENDI, druga marki HÖRN, co jak mówiłem wcześniej jest ciekawostką. Jest to przyssawka wibracyjna, która jest idealnym klonem najnowszego modelu przystawki marki Vertec. Tutaj w internecie trzeba byłoby sprawdzić, jakie są jej dokładne parametry techniczne i, i na ile się to pokrywa. Natomiast wizualnie, z tego co miałem okazję sprawdzać materiały w multimediach, podobieństwo jest sto na sto, parametry są sto na sto. Zobaczymy. Maszynki do testu jako sprzedawca dostarczyła firma Diamond, którą szczególnie pozdrawiam. Natomiast cały test, jak i finansowanie maszynek, tutaj szczególne podziękowania dla pana Marka B, który jest sponsorem tego programu w ten sposób i super inwestorem. Jak te maszynki wyglądają w środku? Maszynki wyglądają tak. Otwieramy. Tej jeszcze nie miałem okazji używać. Na tej przepracowałem kilka godzin. Tak naprawdę dwie podłogi w łazienkach i jedna ściana. Yy, tutaj marka HÖRN. Przyssawka o średnicy sto dwadzieścia pięć milimetrów. Bateryjka o mocy szesnaście i osiem wolta. Ładowarka. Instrukcja obsługi. Reklama sklepu Diamond. Jeszcze raz pozdrawiam. No, pierwsze trudności techniczne. Tak to wygląda. Ciekawostka. Na wyświetlaczu jest pokazana aktualnie ustawiona siła wibracji. To HÖRN, teraz SENDI. Tutaj, tak jak mówiłem wcześniej, już wcześniej rozpakowana, używana przez chwilkę maszyna. Bateryjka o mocy, o mocy, o mocy dwadzieścia jeden woltów, także jakby troszeczkę mocniejsza i też większa średnica, tak? Najpierw włożę baterię. Też większa średnica, tutaj sto dwadzieścia pięć, tutaj sto pięćdziesiąt milimetrów, tak?
Tutaj niestety regulacja jest tylko na zasadzie przekręcanego potencjometru, tak? Nie ma takiego barieru jak tutaj, gdzie, gdzie mamy na wyświetlaczu pokazany, pokazany aktualny stan, ale praca bardzo pozytywna. Ja w ogóle po raz pierwszy używam takich maszynek. Wcześniej po prostu tak jak, tak jak, tak jak pewnie większość z nas glazurników lub spora część doklepywałem płytki rączką, ale chciałbym powiedzieć, że są pewne zalety, o których powiem, powiem na filmie. Cóż, zapraszam na film, zapraszam do oglądania. Jeśli treść okaże się dla Ciebie ciekawa, daj łapkę w górę.